Cześć, dobry. Dzisiaj materiał kontrowersyjny, może dla innych, może dla innych ciekawy, intrygujący. Mam nadzieję jednak, że wszystkim Wam się on spodoba. Nie będzie on wyczerpujący, tak mi się wydaje przynajmniej. Będzie raczej taką bazą, może pod jakieś przyszłe moje materiały na ten temat, ale poczułam w tym ostatnim moim materiale, że warto się na ten temat wypowiedzieć, więc zapraszam Was do oglądania o tym, jaka jest rola seksualności w rozwoju duchowym. Zapraszam serdecznie, intro. Temat seksualności naszej w rozwoju duchowym jest naprawdę mocno kontrowersyjny i sami pewnie mocno czujecie jakiś taki em, zaciekawienie tym tematem. Może niektórzy z Was tylko i wyłącznie z tej ciekawości kliknęli w to, ale chciałabym tutaj rozwiać pewne jakieś wątpliwości czy mity, które narosły w obrębie naszej seksualności i w obrębie rozwoju duchowego. Wiele religii, nie wszystkich, ale wiele takich religii, najczęściej właśnie z zachodnich, uznaje temat seksualności jako coś takiego nieczystego, brudnego. Nie możemy wielu rzeczy wykonywać, a jeśli chcemy już cokolwiek robić w związku z, z odczuwaniem tej przyjemności, tego aktu seksualnego, to musimy to robić tylko w jednym określonym celu, czyli e, jako prokreacja, żeby dzieci stworzyć nowe. Nie po to, żeby na przykład wzrastać duchowo. Natomiast wiele takich zapisków, które do nas płyną, no najczęściej właśnie z Indii, czyli w świętych pismach Wedy, możemy znaleźć informacje o tym, że właśnie ten akt seksualny jest bardzo potrzebny nam do naszego rozwoju duchowego. I jeśli będziemy postrzegać naszą seksualność pod kątem rozwoju duchowego, to ona całkowicie inaczej będzie przez nas doświadczana i interpretowana. Bo jeśli my będziemy tylko patrzeć na seksualność pod kątem tej naszej fizyczności, czyli że po prostu chcemy dać upust naszym em, potrzebom fizycznych, no mężczyźni mają swoje, kobiety mają swoje, no to oczywiście to może budzić jakieś problemy z, związane z tym, że e, upatrujemy się w tej seksualności jedynie upustu tych ta, na, naszych nagromadzonych napięć w ciele spowodowanych naszą po prostu biologią. No, najczęściej mają problem z tym mężczyźni z, z wiadomych względów, ale no kobiety również się zdarza, że czują silniejszą potrzebę po prostu jakby dawania upustu swoim potrzebom seksualnym. Natomiast nie ukrywajmy, no, że wiele osób odczuwa naprawdę ogromną przyjemność z takiego aktu seksualnego i to też nie jest przypadek. Przyjrzyjmy się temu, dlaczego odczuwamy te przyjemności w naszym ciele jako jedyny gatunek na całym świecie, bo wszystkie zwierzęta, które są, one nie czują żadnych przyjemności z tego aktu. Ten akt jest tylko czysto zaprogramowany po to, żeby przedłużyć linię genów, a my jako ludzie, jako ta taka rasa naczelna mamy dodatkowo jeszcze tę taką unikalną przyjemność, którą doznajemy w trakcie tego aktu, jeśli jest to akt miłosny, jeśli to nie jest coś, jakaś napaść na nas, coś, do czego jesteśmy zmuszani, przymuszani lub pod presją wykonujemy, to wtedy taki akt powinien być naprawdę bardzo dla nas przyjemny. Jeśli chodzi tutaj o to właśnie energetyczne połączenie z tym aktem, to wiąże się to oczywiście z energią kundalini, czyli energią, która mieści się w naszej czakrze podstawy. Ja o energii kundalini nagrywałam materiał, więc y, również zachęcam do jego obejrzenia. Będzie link w opisie. Nie będę się teraz rozwodziła na temat energii kundalini właśnie z racji tego, że już materiał na ten temat powstał. Natomiast chciałabym się tutaj bardziej się skupić na tym, dlaczego ten temat jest tak bardzo zamiatany pod dywan, jest taki bardzo zawstydzający nas. My nie powinniśmy się wstydzić rozmawiać na ten temat i uznawać, że w strefie duchowej to nie istnieje, że to jest coś tutaj ziemskie i nieczyste, bo jak mamy informacje też z jakichś innych planet, z innych przekazów dotyczących właśnie też tych cywilizacji najwyżej rozwiniętych, to wszędzie ten akt seksualny istnieje, ale w różny sposób, natomiast służy głównemu celowi, czyli właśnie rozwoju duchowemu. Głównie tutaj chodzi o to, żeby wyzwolić tą energię kundalini. Ta energia kundalini w dużym uproszczeniu to jest po prostu opisywana jak taki zwinięty wąż wokół naszego kręgosłupa i po prostu jeśli odczuwamy wielką taką ekstazę, wielką rozkosz, tak, czyli my po prostu osiągamy jakieś najwyższe możliwe doznanie w tym akcie właśnie, to ta energia ma możliwość wyzwolenia się i wtedy łączy się z czakrą korony, łączy czakrę korony z czakrą podstawy. I ogólnie jeśli chodzi o energię kundalini, to jest bardzo potężna energia i która jeśli jest wyzwolona w nieodpowiedni sposób, na przykład można wyzwolić energię kundalini bez aktu seksualnego, po prostu mając nauczyciela, który tą energię nam rozrusza, bez jakichś takich podtekstu, podtekstów seksualnych. Ale oczywiście jak się ogląda te filmiki, gdzie się pobudza tą energię kundalini, to to faktycznie wygląda trochę tak, jakby to jakiś akt był, odby- odbywał się z eterem tak naprawdę, bo to są kobiety często wijące się po podłodze albo mężczyźni. To są różne okrzyki, to są różne jakieś takie doznania, płacz, dreszcz, telepanie, no po prostu różne doznania te osoby przeżywają w tym określonym momencie. Natomiast jeśli ta energia jest w zły sposób poprowadzona, nieumiejętnie otwarta, to może z nas bardzo mocno skrzywdzić, dlatego że taka energia jest tak potężnym ładunkiem energetycznym, że może nam na psychice wyrządzić jakieś różne szkody. To jest temat, o którym, tak jak mówię, już wcześniej powtarza, mówiłam, więc nie będę tego się powtarzać. Natomiast chciałabym tutaj e, zwrócić uwagę na to właśnie, że mm, Jak to wygląda takiego, z takiego punktu widzenia duchowego? Dlaczego ten akt seksualny jest taki ważny? Dlaczego na innych planach też się o tym mówi, że to jest ważne, że to jest związane z rozwojem duchowym? Bo właśnie tutaj wchodzi teraz kwestia tego, dlaczego według energetyki Dalekiego Wschodu ważne jest, żeby się łą-, żeby się łączyć w pary e, dwupłciowe, żeby to nie były z-, żeby to nie był związek jednopłciowy, tylko dwupłciowy z racji właśnie tego yin i yang, tego dopełnienia, plus i minus, tak? Dwa bieguny łączące się i tworzące w tym połączeniu ogromną energię. W momencie, kiedy kobieta z mężczyzną się łączy w tym akcie miłosnym tak naprawdę, bo jeżeli my dążymy do tego aktu z takim bardzo świadomym podejściem, że chcemy wzrastać też duchowo, że chcemy to doświadczać też nie tylko na płaszczyźnie fizycznej, ale też duchowej. Bardzo kochamy tę osobę, nie chcemy jej zranić i też myślimy bardzo dobrze w swój, na swój sposób, to jest bardzo duża możliwość, że ta energia kundalini zostanie uwolniona, albo przynajmniej zostanie jakby takie podłoże podbudowane pod to, żeby to mogło się przy następnym razie zadziać, ale też powoduje to, że ta nasza energia się jakby wymienia, się naładowywujemy wtedy energetycznie i często się mówi w takich przypadkach, że się naprawdę czuło, jakby się było w niebie, taką ekstazę, że się nic nie liczyło, że naprawdę było nam super ekstra i się mówi, że jedynie tą energię kundalini jesteśmy w stanie wy, jakby uwolnić z siebie, bo ją mają i mężczyźni, i kobiety, ale jesteśmy w stanie ją tylko wtedy wy-, w-, uwolnić jakby w swoim ciele, kiedy się łączymy z przeciwną płcią. Jest to spowodowane tym, że czakry w naszym ciele, przepływ energii w naszym ciele odbywa się w lustrzany sposób. W sensie u kobiet ten przepływ energii jest inny niż u mężczyzny, tak? Więc jeśli mamy ten przepływ lustrzany, no to w tym, w tej sytuacji to jest takie dokładne odbicie jakby siebie i to jest takie właśnie dopełnienie. A jeśli są dwie tej, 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 tej samej płci osoby, oczywiście, że one mogą stworzyć wspaniały związek, że one mogą czuć ogromną rozkosz i przyjemność i, i, i super, bardzo się cieszę z tego powodu. Natomiast ze względu takiego energetycznego, jeżeli popatrzymy na to pod kątem takiej energetyki Dalekiego Wschodu, oczywiście, to co mamy zapisane w tych wszystkich księgach ważnych, to niestety, ale takie związki jednopłciowe, takie akty seksualne jednopłciowe nie są w stanie obudzić tej energii kundalini w trakcie aktu seksualnego. Takie osoby oczywiście mogą dokonać tego, idąc na taką inicjację uwalniającą przez jakiegoś um, coacha, jak, może coach to złe słowo, ale prowadzącego, osobę, która Was poprowadzi, to wtedy faktycznie jesteście w stanie to zrobić, bo ta osoba wie, w jaki sposób poruszyć tą Waszą energią, co, co, co tam w Waszej energetyce zrobić, natomiast nie jesteście w stanie tego w akcie tym seksualnym dokonać. Czy tak to naprawdę w praktyce wygląda, jeśli chodzi o naszą wiedzę dzisiejszą, aktualną? Ciężko stwierdzić. Nie doszłam do takich informacji, czy to jest faktycznie możliwe z, z punktu widzenia dzisiejszej perspektywy i patrzenia na te różne kwestie płciowości naszej. Natomiast w tych starych wszystkich Informacjach, jakie mamy w tych świętych pismach czy w różnych innych miejscach, no to się okazuje, że to sprawa jest po prostu prosta, bo ma być taki koniec, czyli musi być mężczyzna i kobieta, bo tak to zostało stworzone, że to muszą być te dwa przeciwne sobie bieguny, które są tak naprawdę całością. I dopiero w tym momencie jesteśmy w stanie dlatego osiągnąć tą najwyższą przyjemność, bo są połączone te dwie części, które powinny się razem łączyć. I tak właśnie w tym akcie seksualnym to połączenie wtedy się pojawia. I jeśli chodzi ogólnie też o to, jakie inne nasze czakry mają z tego powodu jakieś dodatkowe korzyści, no to na przykład właśnie wiadomym jest, że pierwsze dwie czakry bardzo mocno są związane ze sferą intymną, no bo czakra podstawy no to jest domem kundalini, natomiast czakra sakralna jest związana z naszą płciowością i naszymi e, tymi narządami odpowiadającymi za osiąganie przyjemności, ale oprócz tego jest to poczucie kreatywności. Osoby, które właśnie doznają tak silnego tego poczucia, takiej przyjemności, to też osoby, które mają predyspozycję do bycia najbardziej kreatywnymi osobami. Dodatkowo, jeśli dajemy taki upust tej naszej energii w sposób prawidłowy, prawidłowy mam na myśli, czyli wykonujemy to z osobą, którą kochamy, z też taką intencją, żeby to było dla, dla obojga osób przyjemne i, i w miłości wykonywane, to, to wpływa pozytywnie na inne czakry, na przykład na czakrę splotu słonecznego, która odpowiada za nasze ego, za naszą jaźń, za to, jak siebie postrzegamy i innych. Podbudowuje to naszą pewność siebie. I zauważcie, że to faktycznie tak bywa, że jeśli macie osobę, którą kochacie i z którą macie to życie seksualne bardzo udane, to wy macie tą pewność siebie również wyższą, jeśli chodzi o, takie, o tę sferę seksualną. Jeśli coś tam się dzieje nie tak z waszym pożyciu seksualnym, to wydaje mi się, a nawet jestem przekonana, że to mocno rzutuje też na inne wasze sfery życia i czujecie się mniej tacy pewni siebie. I później to naprawdę może się odbijać w, w sferze pracy, w sferze jakiejś relacji z przyjaciółmi, czy nawet rodzicami. Niestety to tak wszystko ze sobą jest powiązane i wpływa właśnie to bardzo mocno na to, jak my sami siebie postrzegamy i jak sami siebie oceniamy. Jeśli chodzi o kolejne czakry, czyli czakrę serca, no to jeśli wykonujemy to w akcie miłości, to bardzo mocno doładowujemy energetycznie się pod, w tej, w tej czakrze związanej za emocjonalność naszą całą, za to, w jaki sposób my też czujemy bezpieczeństwo związane z tym, czy nas ktoś skrzywdzi, czy nas nie skrzywdzi. Jeśli czujemy właśnie dobrze się w trakcie tego aktu seksualnego, no to tak też również to się przekłada na poczucie naszego bezpieczeństwa. Czujemy się zaopiekowani, bezpieczni, Mamy komfort psychiczny, emocjonalny i to też wpływa na naszą czakrę serca. Jeśli chodzi o gardło, jeśli chodzi o trzecie oko i o koronę, no to już są takie czakry z wyższego rzędu, które bardziej są związane już z tą duchowością, więc jeśli mamy takie mocne połączenie duchowe w trakcie tego aktu, no to tutaj oczywiście też się otwierają te wyższe nasze poziomy. Jesteśmy, no, czakra gardła za komunikację jest odpowiedzialna, tak? Czyli jeśli jesteśmy pewniejsi siebie, bo nam się odblokowuje czakra splotu słonecznego, do, doenergetyzuje się, to też ona jest mocno połączona z czakrą gardła, zaczynamy być bardziej asertywni, jesteśmy e, po prostu skorzy bronić swoich granic e, i bronić siebie, umiemy mówić też e, głośniej, jakby w obronie własnych, e, w obronie własnych wartości, stanąć po stronie swoich, swoich opinii, nie boimy się tego, a jeśli chodzi o trzecie oko i koronę, no to to już jest takie doładowanie do, do tego, jeśli się obudzi energia kundalini, połączy się z czakrą korony i połączy się z podstawą, to jest takie, to jest już takie wyzwalające na tyle, że to powinno jakby Wam dać możliwości zdobycia tych takich wyższych umiejętności. To może spowodować, że nagle Wam się jakieś dary uaktywnią, na przykład jeśli macie predyspozycję do jasnowidzenia, czy jasnosłyszenia, czy jasnoczucia, to może się okazać, że nagle po uwolnieniu energii kundalini Wy dostaniecie taki bardzo mocny wyrzut tej umiejętności, że pojawią się jakieś wizje, jakieś bardzo intensywne przeczucia, więc to może na to wpłynąć i też to może wpłynąć na to, że zaczniecie być bardziej wrażliwi na po prostu energię dookoła Was, tak? Czyli właśnie ta czakra korony, która Was łączy z światem niematerialnym. Jest najważniejsze w tym wszystkim to, żeby po prostu sięgając po taki akt, myśleć bardzo o tym, że robicie to w konkretnym celu. Nie tylko, żeby dać upust tym fizycznym potrzebom, biologicznym tak naprawdę, ale też energii waszej wewnętrznej. Bo jeśli blokujemy energię, czyli nie dopuszczamy do tej seksualności z, jak, z różnych powodów, bo to wiecie, to też może być jakaś blokada wewnętrzna, która jest gdzieś w waszym ciele, która wam nie pozwala do tego aktu jakby dojść, bo coś się wydarzyło w waszym życiu, że was na przykład to obrzydza, albo sprawia wam ból, albo dzieją się jakieś inne rzeczy, nie czujecie przyjemności z tego i po prostu to wszystko wpływa, że nie, nie macie ochoty na takie akty tego typu, więc ze swoim partnerem, partnerką. Więc wtedy bym radziła się przyjrzeć temu, co się takiego wydarzyło w waszym przeszłości, przyjrzeć się tego też, co w takim razie, gdzie to w ciele może być umiejscowione i z tym popracować. Jeśli z tym popracujecie, to wtedy bardzo duże prawdopodobieństwo, że Wam się jakby rozbudzi ta energia, zacznie ta energia sakralna i podstawy, czakra sakralna i czakra podstawy zacznie lepiej pracować, a jeśli jest le- otwarty przepływ w czakrze sakralnej, no to to pobudzenie też powinno naturalnie być. Jeśli będzie przepływ w czakrze sakralnej i podstawy, to ten Ten przepływ energii powinien Was pobudzać. Ten przepływ energii powinien również powodować lepsze ukrwienie, lepsze ukrwienie to lepsze doznawanie tych przyjemności. I Bardzo złym pomysłem jest blokowanie się, bo myślenie, że asceza jakaś czy wstrzemięźliwość to jest właśnie najlepszy pomysł na to, żeby osiągnąć taką pełno, pełnię e, oświecenia, to według tych wszystkich nauk, które mamy z tych wschodnich e, kresów, jednak tłumaczą, że to nie jest dobra droga. Jeśli chcesz to oświecenie uzyskać, to ty musisz mieć równowagę na wszystkich płaszczyznach. Nie tylko rozwijać się duchowo, ale musisz mieć też równowagę psychofizyczną. A psychofizyczna równowaga bardzo mocno łączy się z tą energetyką, więc jeśli dzieje się jakieś spięcie w polu tej energetyki twojej, to to od razu rzutuje ci na, psycho-, na twoją psychikę i na twoją fizyczność. I osoby, które często blokują się z jakiegoś powodu, nie wiem, to i tutaj mi nie chodzi o to, że mają jakiś problem, coś się wydarzyło w ich życiu i to rzutuje, tworzy blokadę w ich energii, tylko bardziej na przykład mają jakieś przekonania wdrukowane z, od małego, że coś jest złe i oni tego nie powinni robić. I takie osoby, które są zmuszone do wstrzemięźliwości, która nie jest naturalnym elementem naszego życia, mogą niestety, ale powodować blokady sobie w czakrze korony, które powodują do zaburzeń psychicznych. I takie osoby, które z jakichś różnych względów mają wmówione albo że to jest jakieś zboczeństwo, albo że to jest jakieś mm, perwersja jakaś, że tak nie można, to, to, tylko to dla małżeństwa, że pary tylko y, takie, a nie takie. To takie osoby żyjące w takim środowisku, karmiące się takimi informacjami, mogą tworzyć sobie jakieś blokady, które powodują, że zachodzą negatywne skutki w obszarze psychicznym i mogą takie osoby skłaniać do jakichś głupich naprawdę zachowań typu napaści na tle właśnie seksualnym, molestowanie kogoś, jakieś perwersje obrzydliwe, jakieś zboczenia, które się tworzą. I to jest wtedy wina tego całokształtu, tego świata, w którym żyjemy, plus takiej osoby, która w to uwierzyła, że to jest nieczyste, to jest złe, my się tego najlepiej brzydźmy, nie, nie dotykajmy, bo zauważcie, że to często działa w taki sposób, że jeśli nam się coś obrzydza, jeśli nam się coś wmawia, że to jest złe i niedobre, to to się staje takim zakazanym owocem i osoby, które mają predyspozycję do tego, żeby dążyć do tego zakazanego owocu, to one będą to robiły, ale w sposób właśnie negatywny dla siebie i społeczeństwa. I one wtedy po prostu jakby pogłębiają ten problem, bo robią coś, co jest złe, coś, co wpływa negatywnie na ich energię, robią, tworzą sobie kolejne jakieś zrosty, blokady, dysfunk- dysharmonię w przepływie energii, szkodząc też innym istotom dodatkowo i to jest naprawdę duży problem. Dlatego jeśli oglądacie mnie i ten materiał, dlatego on też powstał, to chciałabym, żebyście wynieśli z tego materiału takie jedno główne przekonanie.
Wasza seksualność jest jak najbardziej w porządku i trzeba się nią zaopiekować. W taki sam sposób, jak opiekujecie się sobą na każdej innej płaszczyźnie, tak samo tu powinniście być zaopiekowani. To nie jest nic złego, a wręcz przeciwnie, to Wam może pomóc w rozwoju duchowym. Jeśli podejdziecie do tego tematu w sposób troszkę inny niż normalnie do tej pory, nie będziecie patrzeć na to jako taką przyziemną przyjemność, tylko fizyczną i nie spojrzycie na ten temat tylko i wyłącznie z, po-, z poziomu tworzenia nowego życia, tylko z poziomu aktywacji waszej energii, jakby wymienieniu się, bo ten, jeśli się jest w takim akcie świadomym, dwie osoby, jeśli są świadome, że chcą to na innej płaszczyźnie wykonywać, to wy się tak doładujecie energetycznie. Naprawdę taki akt może być bardzo mocno uzdrawiający. On, jak są jakieś blokady, takie zatory, które się tworzą w waszych meridianach, to one mogą zostać przepchane tą energią, wyczyszczone, mogą jakieś się uwolnić y, energie, jakieś blokady małe, które były gdzieś tam w ciele. To powoduje, może widzicie to na filmach, może sami to przeżyliście czasami, że niektóre kobiety, mężczyźni może też płaczą po takim akcie seksualnym, bo to jest oczyszczające. To właśnie powoduje, że się przeczyściło to, co było nagromadzone, ten stres, to wszystko, co się tam w ciele zmagazynowało i to jest świetny objaw i też się tego nie wstydźcie. Jeśli się Wam zdarza, że Wy płaczecie po akcie seksualnym, to to jest coś pięknego i coś, co daje Wam informację, że faktycznie zadziało się coś duchowego w tym całym akcie. I nie trzeba z intencją tworzenia nowego życia wykonywać tego aktu, żeby on był piękny i uduchowiony. Wystarczy, że będziecie to robić z intencją tego, że chcecie wzrastać duchowo, robicie to w miłości, robicie to w przekonaniu i poszanowaniu drugiego człowieka i w przekonaniu właśnie, że to robicie dla dobra obojga, tak? Dla siebie i dla tej drugiej osoby. Ale dobra, teraz chciałam jeszcze Wam tak na koniec powiedzieć, bo skąd w takim razie się to bierze? Bardzo dużo takich zapisków odnośnie tej całej seksualności i tego, jak to jest ważne w tym świecie wschodnim, to właśnie są tantry. Te tantry bardzo mocno się skupiają na tym, że nasza duchowość e, może wzrosnąć dzięki tej naszej seksualności, więc to jest takie spojrzenie mocno uduchowione na ten aspekt naszej fizyczności. A teraz ktoś może powiedzieć, to a co w takim razie z Kamasutrą? Kamasutra to jest trochę inny element tej wschodniej kultury. On się bardziej jakby skupia na tym, żeby w jak najprzyjemniejszy sposób doznawać fizycznie ten akt i w jak najbardziej taki zgodny w poszanowaniu z drugim człowiekiem, taki społecznie też akceptowalny. Natomiast tantry, one bardziej mówią o tym duchowym aspekcie, więc to nie jest tak, że Kamasutra wchodzi w skład tantry, Albo tantra w skład Kama Sutry to są dwa odrębne jakby aspekty spojrzenia na tą seksualność, ale one mogą się ze sobą uzupełniać, czyli można oczywiście wplatać te elementy tu i tutaj i to będzie świetnym uzupełnieniem, ale należy pamiętać, że jeśli chodzi o tantry, no to one bardziej się skupiają na tej sferze duchowej i dążeniu do tej pełni duchowej, a ta Kama Sutra, ona głównie ma na celu w taki najlepszy, najbardziej estetyczny sposób właśnie yy, spowodować, że doznamy przyjemność na tym poziomie fizycznym. Chciałam to właśnie podkreślić na sam koniec. Bardzo krótki materiał. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Niech on będzie bazą do tej rozmowy na temat seksualności. Może w przyszłości nagram coś szerszego, rozwinę więcej treści. Może Wy macie jakieś pytania do mnie na ten temat, to napiszcie wszystko w komentarzu. Zaznaczam tylko, że nie będę na jakieś głupoty odpisywała, chyba że wyślę jakiś uśmieszek jedynie, bo każdy komentarz jest tak naprawdę na wagę złota, nawet te prowokujące do jakichś specyficznych rozmów. Natomiast e, jeśli macie faktycznie takie pytania związane z tą seksualnością i rozwojem duchowym, czy jakichś blokadach, e, jak to się, jak z tym można walczyć w ogóle, to piszcie komentarze. Ja w tym miejscu oczywiście bardzo dziękuję moim patronom, zachęcam do wspierania mnie również innym osobom, które mają takie możliwości, bo dzięki temu ja mogę to traktować jako moją pracę i poświęcić temu więcej czasu. Dziękuję za wszystkie komentarze, łapki w górę, za wszystkie lajki, za to, że dzielicie się moimi materiałami i mam nadzieję, że ten materiał również będzie godny polecania. Jeszcze raz dziękuję za wszystko, trzymajcie się cieplutko, cześć!